Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dostawca usługi Ekspres Dach. Kompletny dach na Twojej budowie w 72 godziny.
Macht sich so langsam richtig bequem.
Dobra, to dzisiaj u ciebie co skok to lepszy. Ty też miałeś takie poczucie, że tutaj się rozkręcasz ze skoku na skok?
Robert Johansson, Startnummer 46, 30 Jahre ist er alt, der Norweger.
Nie wiem. Skakałem sobie każdy skok tak jak na to, co mi pozwalał dzisiejszy dzień i no a wyszło jak wyszło, że w kwali najlepiej, no to wtedy, kiedy trzeba.
Das Saffi-Duo schaut durch die Arena und Robert Johansson fliegt durch diese.
Andrzej, w jaki sposób odcinać głowę, kiedy tego czasu nie ma dużo, kiedy trzeba się testować, ale jednak do domu gdzieś tam zjeżdżacie?
Und das bis auf 133,5 Meter,
Jeszcze raz?
Jak odcinasz głowę między zawodami?
133,5 Meters für Robert Johansson.
Trzeba się testować, trzeba...
Sikierą.
Siekierą.
Tak jest.
Na pełnej.
Na pełnej. <laughs> Nie no. Są różnego rodzaju no, rzeczy, które pozwalają mi na to, żeby nie myśleć o codzienności, tylko można troszkę podryfować w swoim świecie, także mam takie swoje.
Das geht dann für ihn auf Rang 4 im Moment. Für Rox, wie er genannt wird von den Teamkollegen, 9,2 Punkte hinter Pavlovic Piotr Żyła.
A ten twój świat zawiera skoki narciarskie, czy właśnie wskazane jest, żeby troszeczkę to do szuflady na te 2 dni odłożyć?
Nie, nie, nie. Nie, trzeba to do szuflady odłożyć, pomyśleć o czymś innym, a jak przychodzi co do czego, to trzeba robić swoje.
Der nächste Herausforderer, 34 Jahre, der Mann aus Video.
No i przyjeżdżasz potem do Klingenthal.
Der Wind ist gut, 140 Meter musste er springen,
Jak to wygląda taka aktywacja? Od razu na widok skoczni, czy to przychodzi krok po kroku?
aber das tut er nicht. Da hat man es gleich gesehen, im ersten Drittel des Sprungs, da passte irgendwas nicht zusammen.
Na tej skoczni i na różnych skakało się już tyle razy, że masakra, dużo, ale jednak jak to są zawody i przyjeżdża się z innej skoczni, znowu inna skocznia, no to co, no i idę i se ten, no, złożę się do najazdu, puszczę się z belki, odbiję się, no i jak leci, to leci, jak nie leci, to nie leci, a jak leci, to lepiej, a jak nie leci, to gorzej, no i takie tam.
127,5 Meter, 127,5 Meters für Piotr Żyła. Und damit liegt er auf Rang 17.
Wyście już byli na autostradzie w kierunku domów w niedzielę, natomiast myśmy się spotkali jeszcze z Halvorem Egnerem Granerudem i on powiedział, że, nie wiem czy widziałeś tę rozmowę, natomiast on
No.
Kamil Stoch
powiedział, że mnie nie zaskoczyło prowadzenie Andrzeja Stękały, ponieważ Andrzej Stękała to już skakał dobrze i w Titisee, i w Zakopanem, i w Lahti.
macht sich auf den Weg. König Kamil, kann er Bo Pavlovic noch verdrängen?
To jest ważne, że zawodnicy z czołówki traktują ciebie jako równego?
Z czołówki, nie z czołówki, ja Halvora to już znam od Kontynentala i w sumie miałem z nim taki dobry kontakt, może dużo nie pogadaliśmy, bo jednak ten angielski by się pasowało podszlifować, ale ile tyle mogę, tyle mówię i no i tak szczerze to ja go tam lubię, on jest na pewno, nie jest fajnym kolegą.
Nein, das kann er nicht. Bo Pavlovcic, der bleibt weiter in Führung. Zweite Ziel, das wollen wir dem Herrn Pavlovcic natürlich nicht unterschlagen.
Rywalizowaliśmy raz w Renie i po Mistrzostwach Świata właśnie mi przypomniał te dni, że rywalizowaliśmy razem gdzieś tam w Kontynentalu, teraz jesteśmy medalistami Mistrzostw Świata i to było takie naprawdę bardzo fajne z jego strony.
129 Meter, 129 Meters und damit Rang 10 für Kamil Stoch. Da bleibt er hinter den
No właśnie do tego też...
I wtedy byłem od niego lepszy.
Erwartungen Wir
<laughs>
Teraz też jeszcze będziesz na pewno.
schauen nach oben.
Do tego chciałem zmierzać, że jeżeli ty wiesz, ile ciebie to kosztowało i też wiesz, gdzie był Halvor, to pewnie inaczej troszkę to widzisz niż kibic, który powie, a znowu ten Norweg wygrał.
Markus Eisenbichler, der momentan beste deutsche Athlet, auf Rang 2 liegend im Gesamtweltcup mit einer richtig starken Saison. Wie weit geht es jetzt für die DSV Adler und Markus Eisenbichler?
No, my wszyscy tutaj, każda reprezentacja darzymy się na pewno wielkim szacunkiem i nie ma czegoś takiego, że jeden drugiemu by nogi podkładał, tylko rywalizujemy na skoczni, nie poza nią.
Guter Sprung! Und auch die Landung war in Ordnung. Von Markus Eisenbichler hat er selber gesagt, er sei keine Landekatze.
I jednych lubi się bardziej, drugich trochę mniej, ale nie ma czegoś takiego, żebyśmy się na kimś mieli, nie wiem, wyżywać, coś w tym stylu i no, podkładać nogę.
Aber er lehnt ab. Er ist nicht zufrieden, trotz seinem Sprung auf 136 Meter, 136 Meters von Markus Eisenbichler.
Rywalizujemy na skoczni.